Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o darmowych fałdolcach z okazji błędu w obecnym sezonie ósmym rozdziału drugiego. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad pięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. No i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Migao dwa, wszystko bez liczb, a pojawicie się w następnym odcinku, tak jak te osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, zapraszam was do dzisiejszego odcinka, w którym głównie powiemy sobie o błędzie, który dał graczom kilkaset darmowych fałdolców. A więc, jak sami dobrze wiecie, temat błędów, rekompensat i glitchy w grze Fortnite jest tematem, który pojawia się prawie po każdej aktualizacji, która trafia do gry co około dwa tygodnie. Zazwyczaj jednak są to błędy, które nie wymagają od twórców rekompensaty dla graczy, ponieważ nie są one na tyle duże, żeby trzeba było jakoś zrekompensować graczom dany błąd, który akurat doznali. Jednakże są też czasami błędy, które takowej rekompensaty wymagają i to właśnie w dzisiejszym odcinku powiemy sobie o błędzie, który dał niektórym graczom darmowe pięćset fałdolców na ich konto w Fortnite. Dodam tutaj od razu, że tak jak mogliście usłyszeć, nie jest to dla każdej osoby, która gra w Fortnite'a, ponieważ błąd ten dotyczył tylko danego grona osób, które po prostu doznały tego błędu. A tym razem błąd nie dotyczył samego trybu Battle Royale i ogólnie naszej wyspy, a osoby, które zakupiły pewien zestaw startowy w danym okresie czasowym, w którym nie powinni go po prostu zakupić. Wspomnę tutaj, że ten zestaw startowy, o którym jest mowa, jest zestawem startowym tylko dla osób, które chciały dokonać zakupu, ratowania świata i przy jego zakupie dostawaliście dodatkowo właśnie ten oto specjalny nowy zestaw startowy. Problem pojawił się dopiero siedemnastego sierpnia i trwał aż do szóstego września, ponieważ to właśnie w tym okresie każdy, kto zakupił ten zestaw, dodatkowo dostał na swoje konto kolejne darmowe V-dolce. W samym poście od twórców gry pojawiły się informacje o błędnej komunikacji i dużo ludzi wskazało tutaj, że pakiet ten był po prostu dłużej niż powinien i dlatego te osoby dostały rekompensatę. Jednakże tutaj nie byłbym tego taki pewny, ponieważ jeżeli to miałoby być takim błędem, to V-dolce powinni dostać tylko ci, którzy kupili go wcześniej, a nie ci, którzy kupili go w tej tak jakby dodatkowej dacie. No tutaj pamiętajcie, że nie dostaniemy żadnych dodatkowych informacji na ten temat, ponieważ jak większość z was wie, twórcy gry nie informują nas o tym, jakie dokładnie kroki podejmują w danym błędzie, który trafia do Fortnite'a. Wstępnie tylko osoby, które zakupiły ten zestaw w tamtym okresie czasowym, mają dostęp do tych fałdolców i jeżeli kupicie go teraz, o ile dalej tam jest, lub wcześniej, to nie dostaniecie tamtych fałdolców. Z jednej strony jest to na plus, ponieważ osoby, które kupiły ten zestaw, dostają fałdolce, ale z drugiej jest to dziwne, że niektóre osoby, które kupiły go wcześniej lub chyba później, nie dostały tych fałdolców. Możliwe jest też to, że twórcy gry w późniejszym czasie jakoś się do tego odniosą, ale tak jak już mówiłem, raczej wątpię, ponieważ Fortnite nigdy nie informuje nas o dalszych krokach takich oto błędów. No w sensie, chodzi mi tutaj bardziej o takie wytłumaczenie, dlaczego tylko ci, którzy kupili ten zestaw w tamtym okresie czasowym, dostali V-dolce, a nie reszta osób, które kupiły go nawet wcześniej. Mi osobiście wydaje się, że Fortnite nie da nam takiej informacji i pozostawią ten błąd i tą rekompensatę na takim kroku, jaki jest obecnie, ale to jak to będzie wyglądało dokładnie, dowiemy się dopiero w późniejszym czasie.
Na chwilę obecną i tak każdemu radzę się skupić na tym, co dzieje się obecnie w grze i na naszej mapie, ponieważ to właśnie tam teraz zachodzi najwięcej zmian i najwięcej nowości. W tym momencie chciałbym jeszcze powrócić do mojego starego odcinku o Kevinie oraz o tym, że złoty Kevin ma zaatakować naszą mapę dopiero w późniejszym czasie. Wspomniałem w tamtym odcinku, że wszystkie Keviny, które są na mapie, w późniejszym czasie mają zacząć przemieszczać się po wyspie, no i ostatnio poznaliśmy dokładne ich ruchy, które pojawią się w późniejszym czasie. Teraz w tle tego odcinka możecie zobaczyć dokładną mapkę, w której widać, gdzie dokładnie Keviny będą przemieszczać się po wyspie i w które miejsce trafią na sam koniec. Jak widać, wszystkie Keviny, które będą przemieszczały się po mapie, końcowo trafią na sam środek naszej wyspy i to tam odbędzie się ostateczna rzeczywistość. No w sensie tak nazywa się obecny sezon i to właśnie w tym sezonie zostanie rozwinięty cały ten temat, czyli temat tej postaci, która była królową statku matki, fundamentu, no i oczywiście agenta Jonesiego. Przed nami jednak jeszcze cały obecny sezon ósmy rozdziału drugiego i przez każdy kolejny dzień będą zachodziły jakieś zmiany, a z tego co mi się wydaje, to złota kostka Kevina już zaczęła się przemieszczać. Nie jestem pewny, w którym dokładnie miejscu się teraz znajduje, ale jak możecie zobaczyć teraz w tle, na tej mapce przebiegnie ona dookoła naszej mapy i dopiero na koniec trafi na środek. W tamtym miejscu każdy Kevin połączy się w jednego dużego Kevina, z tego oczywiście co piszę obecnie w plikach gry, a to jak to będzie wyglądało dokładnie, dowiemy się już dopiero na koniec tego sezonu. No i teraz chciałbym jeszcze na chwilkę wrócić do tematu Kevina i ogólnie tej mapki, w której zostały przedstawione jego ruchy, no i jak możecie zobaczyć, nie bez powodu zostały one dokładnie przedstawione w taki oto sposób. Ponieważ dużo osób wskazało tutaj, że to właśnie te zarysy przedstawiają zarys starej mapy z rozdziału pierwszego, ale to już sami musicie zobaczyć, co tutaj dokładnie widzicie. Ja sam nie widzę tutaj żadnego podobieństwa, przynajmniej sami możecie to ocenić, ponieważ po prawej stronie teraz na ekranie macie mapę z rozdziału pierwszego, a po lewej zarysy Kevina, który ma przemieszczać się po naszej wyspie. Obstawiam tutaj raczej, że Kevin po prostu będzie przemieszczał się po mapie, pozostawiając po sobie jakieś runy czy coś w tym stylu, tak jak kiedyś. Oczywiście chodzi o złotego Kevina, a cała reszta Kevinów zacznie przemieszczać się dopiero w późniejszym czasie. Pamiętajcie oczywiście, że tym głównym Kevinem, który ma strzelać laserami, no i całą tą resztę, to jest ten złoty Kevin, który jak teraz możecie zobaczyć ma największą trasę do przelecenia. Nie jestem pewny, dlaczego to wszystko ma tak wyglądać, ale pamiętajcie, że to właśnie złoty Kevin może unosić się nad naszą wyspą, może też strzelać laserem, no i dodatkowo połączy się z całą resztą tych kostek. Temat ten zostanie rozwinięty dopiero po kolejnych aktualizacjach, które będą trafiały do gry i kolejna aktualizacja to aktualizacja osiemnaście kropka dziesięć, która trafi do gry w kolejny wtorek. Nie jestem pewny, czy z tej aktualizacji zrobię wam live'a na kanale, ale na pewno pojawi się jakiś odcinek z wszystkich zmian, nowości oraz wycieków, które pojawiły się właśnie po tej aktualizacji. Dodam jeszcze, że przy okazji pamiętajcie, że złoty Kevin może przemieszczać się po mapie o danej godzinie, w danym dniu i w danym tygodniu, tak więc obserwujcie na bieżąco jego ruchy i sprawdzajcie, gdzie dokładnie się znajduje. Teraz w tle będziecie mogli zobaczyć jego dokładną lokalizację i od tego odcinka, który dzisiaj widzicie, obserwujcie jego ruchy i w razie czego piszcie do mnie w prywatnej wiadomości na Discordzie. A jak już wspominam tutaj o live'ach na kanale, to przy okazji pamiętajcie, że teraz live'y pojawiają się co około drugi dzień na kanale, ponieważ jest o wiele mniej czasu przez szkołę.
W późniejszym czasie, jeżeli wszystko uda mi się zrobić, to i tak czy siak live'y będą pojawiały się codziennie, ale pamiętajcie, że dzisiaj wieczorem live'a nie ma i pojawi się dopiero jutro o godzinie dwudziestej pierwszej. Możliwe, że pojawi się dzisiaj live, ale nie chcę wam nic obiecywać, ponieważ nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale miejcie suba z dzwonkiem, ponieważ wtedy dowiecie się o każdym kolejnym streamie. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące niewielkiej rekompensaty od twórców gry Fortnite w ostatnim czasie. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tej rekompensacie oraz dlaczego według was te osoby otrzymały dodatkowe V-dolce. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie jedenastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!